Cześć, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy, jak kobiety próbują zatrzymać faceta w związku. Wydaje mi się, że wyjątkowo istotny live, transmisja, no bo jeśli oczywiście trafiłeś na kobietę, która jest toksyczna i chcesz ją zostawić, to kobieta może stosować przeróżne sztuczki, żeby cię zatrzymać. Na końcu tego filmu przygotowałem niespodziankę, dlatego warto obejrzeć ten film do samego końca. Pierwsza sztuczka, jak zatrzymać faceta. Bardzo wiele kobiet próbuje już na końcu relacji udawać, że jest w ciąży. Może ty miałeś kiedyś taką historię, chciałeś się rozstać z kobietą i nagle dostajesz es em es-a, jestem w ciąży. Tego typu es em esy to nic innego jak próba desperackiego zwrócenia na siebie uwagi. Oczywiście, no jak kobieta jest w ciąży, to i tak nie zostawisz, to będziesz z nią jeździł e, do lekarza, to będziesz się nią opiekował. Paradoks polega na tym, że to czasami ta kobieta właśnie nie jest w ciąży, ale poprzez tego typu sugestie, że jest w ciąży, ty do niej przyjeżdżasz, yy, kochacie się, no i w końcu zachodzi w ciążę. Tak to wygląda. Także uważaj na tego typu sytuacje, szczególnie kiedy zakończyłeś relację, bo kobiety yy, próbują w ten sposób zmanipulować całą sytuację, tak żebyś do niej wrócił, żebyś jeszcze z nią został. To jest bardzo ciekawy element zachowania kobiet, który jest często stosowany. Zresztą nieraz jest tak, że jak rozstaniesz się z kobietą, a ona ostro poszaleje, odda się w ręce <laughs> jednego faceta, no to potem jak do ciebie wraca, to też niektóre kobiety potrafią powiedzieć, wiesz co, jestem w ciąży. No i teraz nie wiadomo, czy jest w ciąży z tobą, czy z tym byłym. Jest to sytuacja bardzo ryzykowna. Jeśli kobieta używa tego typu formy manipulacji i oczywiście kłamie, no to powinieneś się poważnie zastanowić, czy warto z nią być, czy warto się jeszcze z nią spotykać, no bo skoro kobieta kłamie w tak ważnych tematach jak ciąża, to jednak ja bym się zastanowił, czy z taką kobietą warto się spotykać. Za chwilę zaczniecie się znowu razem zabawiać w łóżku, a ona powie ci, że zapomniała sobie wziąć tabletki antykoncepcyjnej. No, bez zaufania w relacji nie jesteś w stanie też się poczuć szczęśliwy i zaintrygowany przez kobietę, więc dla mnie to jest naprawdę niesamowite, jak niektóre panie potrafią w tym temacie kłamać. Jestem w ciąży, odezwij się do mnie. Ostatnio nawet na live jeden kolega opowiadał, że jego kobieta zadzwoniła, jestem w ciąży i co teraz zrobisz? I się rozłączyła. No oczywiście widać jawna manipulacja. Co jest najlepsze, ta kobieta nawet sobie test ciążowy przygotowała od swojej koleżanki, która zaszła w ciążę trzy miesiące wcześniej, żeby się uwiarygodnić. Także pod tym kątem kobiety bywają bardzo sprytne i ty powinieneś uważać, z kim ty się spotykasz. No bo powiedzmy sobie wprost, jest to cios poniżej pasa, jeśli kobieta cię w ten sposób okłamuje.
że pod piersią nosi twoje dziecko, a to nie jest twoje dziecko, albo w ogóle tego dziecka nie ma, tylko ona próbuje w ten sposób cię zmanipulować, no to ja bym takiej oszustce nie dawał drugiej szansy, tylko wolałbym poznać normalną, zdrową e, psychicznie dziewczynę, która no, nie stosuje tego typu szantaży. Z drugiej strony zauważ, że to jest cecha kobiet typowo narcystycznych D D A. To właśnie tego typu kobiety najczęściej stosują takie chwyty, żeby zatrzymać faceta, bo oczywiście nic innego nie zadziałało. Także warto na to zwrócić uwagę. Zresztą, jak jeszcze kobieta chce faceta zatrzymać w związku? No jeśli już masz dziecko takie, no nie dorosłe, ale już takie, które podrosło z kobietą, to często kobieta opowiada, że dziecko za tobą tęskni, może ci mówić, że syn ciągle o ciebie pyta i celowo będzie manipulować dzieckiem, żebyś ty nie chciał się rozstać. Ja znam przypadki, gdzie facet chciał odejść od kobiety, która go krzywdziła, wyzywała, a ona, ta kobieta, kazała dzwonić małemu dziecku i mówić do tego mężczyzny, że tęskni za tatą, rozumiesz? Czyli z jednej strony go krzywdziła, no tam padały wyzwiska, już pomijam to, że nie było żadnej zażyłości emocjonalnej, seksualnej, ale po prostu ona była agresywna. I po każdej kłótni, kiedy ten mężczyzna chciał się rozstać, wyprowadzić, oczywiście kobieta tutaj używała sposobu, dziecko dzwoniło i pytało: tatusiu, kiedy wrócisz? No i dlatego facet popadł w depresję, bo, bo nie wiedział, co zrobić, czy się rozstać, czy wrócić. Z jednej strony kocha bardzo syna, a z drugiej strony matka jest szalona. I oczywiście w ten sposób <laughs> często możesz być manipulowany, więc jak sam widzisz, yy, dzieci dla kobiet narcystycznych D D A to narzędzie i narzędzie manipulacji, które jest często wykorzystywane w stosunku do partnera czy faceta. Jest to bardzo przykre, ale niestety tak to wygląda. Już chyba nawet nie muszę wspominać o tym, że takie dziecko często ma już popsutą psychikę, bo jeśli matka go używa w ten sposób do wyręczania się w relacjach z ojcem, no to już też taki chłopiec czy dziewczynka potem będzie budował toksyczne relacje. Oczywiście, jeśli masz tego typu temat w życiu, napisz do mnie, to ci pomogę w psychologiczny sposób wpłynąć na twoje dziecko, czy na kobietę tak naprawdę, z którą się spotykasz, żeby się pozbyć tego typu sytuacji. Jak jeszcze kobiety próbują zatrzymać faceta? To jest ciekawe. Próbują wzbudzić w tobie zazdrość i to jest niestety też cecha toksycznych kobiet. Jeśli dziewczyna ci mówi, że wczoraj się z byłym spotkała, jeśli ci mówi, że ona dzisiaj idzie na imprezę i że będzie się doskonale bawić z innymi panami, to ma na celu zmusić cię do tego, żebyś do niej wrócił, żebyś poczuł, że ją straciłeś. Niestety jest to nie w porządku. Znam przypadki, gdzie facet nie był zainteresowany dziewczyną, A ona po prostu pisała, jak nie jesteś zainteresowany, to jadę dzisiaj do kolegi Wojtka i będziemy się dobrze bawić. Warto sobie na to zwrócić uwagę, bo znowu, to nie jest w porządku, ona nie powinna tak robić. Powinna przyjąć na klatę to, co ty mówisz, nie chcesz ze mną być, rozumiem to, wszystkiego dobrego ci życzę w życiu, nie wyszło nam, no trudno, tak? Natomiast często kobiety toksyczne, one tutaj próbują zazdrości. Próbują wołać w tobie negatywne emocje. Zauważ to na podstawie tej manipulacji dziećmi, czy manipulacją ciąży, a także manipulacją tym, że ona się z kimś spotyka. Warto na to zwrócić uwagę, bo to są typowe takie zagrywki kobiet, które są często stosowane w relacjach i niestety jak ty się na to nabierasz i wracasz do kobiety, która była ciebie zazdrosna i cię manipulowała w ten sposób i pokazywała ci, że ty musisz być o nią zazdrosny, to bardzo często ona powtórzy scenariusz i za chwilę znowu z kimś tam będzie pisać. Także weź to pod uwagę, bo często nie warto wracać do tego typu kobiety. Tak jak mówię, ta relacja nie będzie oparta na szczerości, na szacunku, na zaufaniu i nie ma sensu budować na kłamstwie związku. Przede wszystkim według mnie związek powinien być prawdziwy. Powinieneś oczekiwać prawdy od kobiety w związku. A jeśli kobieta cię okłamuje w tak podstawowych sprawach jak sytuacja z ciążą czy z dzieckiem, no to o czym my tu będziemy mówić? No jak ona może być miłością twojego życia, jak ciągle cię okłamuje? Oczywiście ona kłamie, bo ciągle musiała kłamać w dzieciństwie, żyjąc w trudnej rodzinie. Jakby z tego to wynika. Wyciągnij z tego wnioski, bo myślę, że to jest bardzo istotne. Kobieta często też cię będzie próbowała zatrzymać w taki sposób, mówiąc, że ją krzywdzisz, szantażując, że zniszczy ci życie. Może też powiedzieć, że zadzwoni do twojej matki, ojca, znajomych i naopowiada im, że jesteś złym człowiekiem. To już są skrajne przypadki, niemniej jednak też mi są znane takie sytuacje, więc znowu, jeśli kobieta używa negatywnych emocji, próbuje użyć negatywnych emocji, żeby cię zatrzymać, daj sobie z nią spokój, poznaj normalną dziewczynę, która jest urocza, uśmiechnięta, szczera, no i przede wszystkim zdrowa psychicznie. Szkoda życia na tego typu kobiety, które stosują takie manipulacje. Niestety, tylko do dzisiaj do północy możesz pobrać pakiet dwudziestu moich kursów, sześćdziesiąt osiem procent taniej, polecam, bo taka oferta się nie powtórzy. sto dwadzieścia godzin wiedzy w dużo niższej cenie, promocja kropka uwodzenie w dzień kropka p l. Wejdź pod spodem, skorzystaj, bo dzisiaj o północy kasuję tą stronę. Bardzo dużo wartościowych materiałów w niższej cenie, które warto mieć, tym bardziej, że tak jak mówię, więcej nie kupisz tego za tą cenę. Wejdź, skorzystaj i przekonaj się sam, jak bardzo szybko będziesz osiągał sukcesy z kobietami.
Jak odzyskać dziewczynę, jak wpłynąć na kobietę silnymi emocjami, jak doprowadzać kobietę do szczytowania, jak podrywać kobiety w internecie i nie tylko. Pod spodem masz pełen pakiet wiedzy, który bardzo poważnie zmieni Twoje życie, dlatego warto skorzystać. promocja kropka uwodzenie w dzień kropka p l. Wejdź pod spodem, baw się, korzystaj i zobacz sam, jak szybko zmieniłeś swoje życie.